Festiwal Książek w Płocku trwa nadal. A teraz zapraszam Was na stoisko. Przepraszam, bo pomylę nazwisko. Norbert Grzegorz Kościesza.
Tak jest. Jedno z najstarszych nazwisk w Polsce, Kościesza.
A dlaczego?
A dlaczego? No bo w jedenastym wieku, w tysiąc siedemdziesiątym drugim roku król Bolesław Śmiały nadał to nazwisko, znaczy nie nazwisko, tylko herb mojemu przodkowi i wtedy było wymienione po raz pierwszy.
No i teraz wiadomo, dlaczego nas ściągnęło. Widzę, że ten pan autor się też interesuje genealogią, to jak i my. Jednak trzeba swojej intuicji ufać.
Tak jest.
Ale dlaczego? Przyszliśmy tutaj, bo to stoisko, zobaczcie, jakie jest piękne, jakie jest bogate. I chyba nie piszesz tylko jednego gatunku.
No nie, powiem szczerze, że mam szeroki rozrzut w sumie, a piękne jest to, muszę od razu powiedzieć, że dzięki mojej żonie, która takie cuda robi.
Pozdrawiamy żonę.
Właśnie tak, pozdrawiamy. Jeszcze tu wszystkiego nie ma, bo tu jeszcze biżuteria powinna być, ale nie ma. A piszę różne gatunki, no dlatego, że będąc policjantem nie mogłem wszystkiego pisać. Pisałem baśnie i legendy. Później jak z tej firmy odszedłem, nie na własną prośbę, że tak powiem, to powstawały właśnie książki o policji, literatura faktu delikatnie fabularyzowana oraz właśnie ta literatura y, fantastyczna trochę, tak? Wcześniej też się przyznam, że pisałem bloga pod pseudonimem Strzegomia na Wirtualnej Polsce. No niestety tą domenę blogową Wirtualna Polska sprzedała, więc tam miałem dosyć spore zasięgi, zanim było to modne jeszcze.
Mhm. To znaczy, my się cieszymy, że, że nie pracujesz tam, gdzie pracujesz, bo dzięki temu <laughs> po prostu są książki, które, które możemy czytać. A zapytam się, a który tytuł dla ciebie osobiście jest... Nie, inaczej, przepraszam, co mam pytanie. Powiedziałeś, że pracowałeś w policji i nie mogłeś pisać wcześniej, a teraz możesz. Więc który mogłeś teraz napisać?
No teraz napisałem właśnie i te psy prewencji, obydwa folwarki, czyli folwark komendanta, folwark ulicę komendanta, Dzielnicę Cudów, która została polską książką roku dwa tysiące dwudziestego, kilkukrotnie nagrodzona książka, to była e, ta antologia, która powstała gdzieś tam z grupą literacką, która się no niestety rozpadła, Revival. E, oczywiście baśnie i legendy były pisane wcześniej, tak? No powstają cały czas kolejne książki, powstały nowele dla dzieci, opowieści dla dorosłych zostały wydane teraz, także szeroki asortyment naprawdę i powstaje oczywiście no moja teraz książka, którą chyba będę, będzie moją ukochaną, czyli Szeptuni Baba Wanda, czyli to będzie związane z Podlasiem, z historią, z fantastyką, z mitologią słowiańską. E, trochę inna niż tutaj pisarze mają, bo ona będzie po mojemu zrobiona. Musi być z kopem, musi być z humorem.
Typowy samowydawca.
Tak jest, tak jest, tak jest. I do tego jeszcze będzie oczywiście nuta samogonu podlaskiego, czyli duch puszczy. W tym wszystkim.
Czy na następny, jak wydasz ten, powiedzmy, napiszesz pierwszy tom i go wydasz, czy ten samogon będzie tutaj gdzieś na stoisku do skosztowania?
Myślę, że bym go przywiózł, tylko nie wiem, co na to organizatorzy, bo powiem tak, nie jest to zupełnie legalne, ale ja też robię nalewki. Więc jako nalewkę zrobioną przeze mnie mógłbym to przywieźć i tutaj do smakowania.
Czyli jak my sobie, powiedzmy, na kolejnych targach przyjdziesz z książką, to jak sobie tutaj stanę
Tak, to będzie stała taka, powiem Ci tak, Aniu, mam już etykiety zrobione. Nazywa się Duch Puszczy Szeptunki i jest ziołowy. Jest oczywiście bukwica, jest żubrówka.
Będzie przepis?
Nie, przepisu nie zdradzę, ale będzie na co to służy akurat. Czyli taki kieliszeczek będzie dla zdrowotności.
Także kochani, słuchajcie, książki jeszcze nie ma. <laughs>
Ale zdradzę, dwie opowieści były wydane w E P I, czyli Książnica Podlaska wydała dwie opowieści właśnie o tej szeptusze, Babie Wandzie, i które się przyjęły, no myślę, że z entuzjazmem.
Nie wiem jak wam, ale ja tu jestem trochę, ale mi się już kręci w głowie. Ale ja uwielbiam takich właśnie ludzi z pasją. I teraz posłuchajcie, nie wiem, czy to usłyszeliście. Książka powstaje generalnie cała, dopiero się gdzieś tam rodzi w głowie, na papierze jeszcze jej nie ma, ale już wiadomo, że będzie, będzie coś dobrego do skosztowania z takim przykopem.
Nie całe, tak. Tak jest.
Będzie receptura i do końca są już na, te etykiety już są zaprojektowane.
Etykiety są, można przeczytać na internecie. Dwie opowieści, wejdziecie na E P A, Książnica Podlaska, Baba Wanda Kościesza, wpiszecie, znajdziecie. A jeszcze mało tego, bo jak przyjedziecie za rok do mnie, to ja będę w stroju szeptuna, będę właśnie tutaj, no prawie podobnie właśnie jak tutaj kolega tam w tym stroju, ale no będzie o wiele lepiej, no, że tak powiem.
Także widzicie, to jest typowy samowydawca. Warto odwiedzać samowydawców. Oni właśnie tacy są.
Oczywiście, zapraszamy.
Z pasją, mają ogrom pomysłów. Powiem tak, ja tutaj chodzę od rana i tak tutaj mijałam Norberta, ale wiecie co to? Wreszcie mówię, podejdę i zobaczę, co to jest. A to są zakładki, które robi jego żona.
Tak jest. Moja żona robi takie zakładki, to jest nowum. Powiem Wam, różne kolory, różne literki, można tą zakładkę oczywiście założyć na książeczkę, wtedy książeczka tutaj nie wypadnie, albo w ten sposób, jak chcecie. Oczywiście kolorowe, Enkord, czyli męskie wydawnictwo Enkord, z pióreczkami oczywiście.
Piórka.
Jak będziecie kupowali szeptuchę, to będą oczywiście runy magiczne, yy, które działają na miłość, yy, przeciwko właśnie wrogom i tak dalej. Także wszystko będzie.
Ale mój mąż nie jest wrogiem.
Nie, nie, ale to, to właśnie ja tak mówię już do widza, że jak będą chcieli przeciwko wrogowi kupić, to mogą kupić, tak będzie chroniło.
Kubki,
Kubeczki oczywiście, to już są ostatnie kubeczki, niektóre tutaj e, związane z książką Psy Prewencji i oczywiście kubeczki tutaj związane z folwarkiem komendanta, czyli z jednym i z drugim. To, to będzie w ogóle trylogia, którą można czytać całkowicie osobno każdą część, bo każda z tych części traktuje o czymś innym.
ale lepiej coś.
Tak, lepiej oczywiście kupić całość, tak? I tak samo te Psy Prewencji, bo one traktują o tym, że ten policjant przeżywa nie dość, że na ulicy te rozterki z tymi bandytami, to jeszcze ze swoimi przełożonymi. Tam jest kilkanaście opowieści właśnie tych psach prewencji związanych właśnie z tą całą patologią, która tam niestety ma miejsce w tej służbie.
Ale powiem szczerze, tytuł odważny.
No wiadomo, no, na policjantów mówi się psy. My między sobą mówimy, że jesteśmy psami. Ja jestem, do tej pory jestem psem, jakby nie było. Pracowałem, służyłem, że tak powiem, w prewencji, więc psy prewencji to właśnie to jest mowa o tych chłopakach, którzy pracują na ulicy, dzielnych, fajnych. No oczywiście są tam czarne owce, tak, ale warto, dokładnie, ale warto poznać, zobaczyć, z czym to się je i nie każdy powie, że to jest łatwa praca, ten zimny łokieć, kawka, pączek, to nie tak wygląda.
Jak wszędzie. Jak wszędzie. A, czyli nie bójmy się tych panów policjantów? Podchodźmy czasami, jak kiedyś.
To oczywiście, że trzeba podejść z uśmiechem, porozmawiać, tak, zaproponować nawet czasami kawę, nie straszyć dzieci, bo wiadomo, no jeżeli będziemy straszyć te dzieci, to do kogo pójdą po pomoc? Do świętego Mikołaja? No nie pójdzie do świętego Mikołaja, tylko do policjanta, więc ja zawsze byłem przeciwnikiem straszenia. Policjant jest do tego, żeby pomóc, rzadko się trafi taki, który nie pomoże. Zawsze jest ten, ten dobry, moim zdaniem.
Dobrze, to ja jak którymś razem zobaczę policjanta w jakimś takim większym mieście, kupię kawę, powiem, że Norbert powiedział, <laughs> że może kawę.
Pewnie, że tak, pewnie, że tak. I teraz prośba tak, policjant niech kawę wypije, niech się nie boi, że komendant powie, że to łapówka, no bo tak się zdarzało, że jak dostał długopis, to komendant powiedział, że to łapówka. Wtedy pisze do Kościeszy, ja to wpisuję w książce. Wszystko.
I jeszcze na koniec, słuchajcie, tak, są zakładki, a to,
Zakładeczki. Tak jest. To magnesiki są. Magnesiki z dzielnicą cudów można pokazać. Właśnie takie na lodóweczkę, dzielnica cudów. Pyk, magnesik albo zakładeczka też to może być, prawda? Tak samo. Także
wiecie, my jesteśmy teraz śmiani, bo tu taki autor chodzi jeden i ten autor jest bardzo, jest bardzo sympatyczny, ma duże poczucie humoru, ale jak my coś nagrywamy, to on takie miny robi.
to dobrze, wesoło, wesoło musi być. Właśnie trzeba, żeby przychodził ktoś wesoły, rozweselał towarzystwo.
Tak, teraz piszę, piję na nasze zdrowie, na szczęście wodę. Także słuchajcie, Płock, Festiwal Samowydawców, zobaczcie, jakie są naprawdę ludzie z pasją, z humorem, no przyjemnie może się nudzić.
Dokładnie, zapraszamy.
Norbert Grzegorz Kościesza, zapamiętajcie to nazwisko.
Zapamiętajcie, jak nie znacie historii, to Piłsudski i Chodkiewicz był również herbu Kościesza. Wszystko.
Tutaj może takim przymrużeniem oka to potraktujmy.
Nie, nie, to nie było z przymrużeniem oka. Jak sprawdzicie, zobaczycie.
No to skoro mówimy o genealogii, nie wiem, czy tutaj kolegę przebiję, ale przodkowie mojego męża, czyli również moi, pochodzą z Kaszub.
O, proszę. O.
Jak bliżej to, to są Gochy i oni razem z naszym królem Janem trzecim Sobieskim byli pod Wiedniem i zachował się list króla Jana trzeciego Sobieskiego do swojej siostry, która władała tamtymi terenami, którym bardzo chwalił chłopów.
O, super.
Także nie wiem, czy ja kolegę przebiłam, czy nie, ale
Dobra, nie będziemy się licytować. pięćdziesiąta chorągiew pod Grunwaldem dowodził nią oczywiście Gniewosz z Dalewic, który był herbu Kościesza również.
No i słuchajcie, samowydawca się po prostu nie wyda, nie wygra.
Tak, ale jeszcze taka ciekawostka, wam powiem jeszcze inną ciekawostkę. Kościesze byli zamieszani w zabicie biskupa krakowskiego Magnusa. Legenda jest taka, że ten biskup przeklął tych Kościeszów, dlatego jest to ród nieliczny, około sześćset siedemset osób. Taka legenda herbowa.
To ja jeszcze powiem, że my się dokopaliśmy do tego, że przodkowie mojego męża przybyli do Polski razem z królową Boną i był, jest, zapomniałam, przepraszam, słowa zapomniałam, był płatnerzem.
O proszę. O proszę.
Także królowa Bona, Włochy, Kaszuby.
Tak, czyli ca cały romantyzm, tak? Włochy tutaj właśnie.
I Grunwald. Tak, także wiecie co, my chyba to już skończymy ten filmik. My jeszcze tutaj prywatnie porozmawiamy, ja może <laughs> na tej nalewki <laughs> porozmawiam.
Tak, tak, będziemy, będziemy rozmawiać. Ja mówię, zapraszam na następny rok. Będą specjały, bo jeszcze wam zdradzę, że w tych szeptunach Baba Banda będą oczywiście specjały, które ja jako kucharz, amator, cukiernik również wrzucę tam przepisy na takie busiołowe łapy, jak ktoś nie wie, kartacze i tak dalej, czyli to, co związane z Podlasiem.
Ja nie wiem, czy wy to słyszycie. Były policjant, legendy. Ja się pogubiłam w tych gatunkach. <laughs> Kubki, zakładki, różne po prostu gatunki. Kucharz, cukiernik,
Tak, tak. No i wczoraj wróciłem z rezerwy, czyli ćwiczę w wojsku i tak dalej. Tak, cały, cały asortyment.
a jeszcze słuchaj, biżuteria, tak?
Biżuterię tak, robi moja żona biżuterię również. No niestety nie mam dzisiaj, bo
A jutro?
ja wróciłem wczoraj z rezerwy, słuchajcie, spałem tylko godzinę pod cmentarzem tutaj w Płocku.
Okej. Może szczegółów.
<laughs> Nie zdążyłem wszystkiego zabrać.
Ale gdzie możecie ciebie znaleźć w sieci?
Można mnie znaleźć na Facebooku, oczywiście jestem na Instagramie i na Twitterze. Więc jak, jak wpiszecie Norbert Grzegorz Kościesza, profil autorski czy nieautorski, znajdziecie mnie tam wszędzie.
Czyli jeżeli nie będziecie mogli dojechać do Płocka, tylko odległość was po prostu jest usprawiedliwieniem, no to szukacie w internecie i wysyłkowo można.
Tak jest. Wysyłkowo można, powiem też w różnych sklepach, w taniej książce, w Empiku, już tak już reklamę zrobię, ale również na Allegro i wszędzie są moje książki, audiobooki. Zapraszam.
Wiecie co, my kończymy, bo są jeszcze inni autorzy, a ale to po prostu zagadam wszystkich.
A tam już można nie iść, dobra. Zostawiam.
Także już dużo dobra. Zapraszam.
<laughs> Dziękuję.
Dobra.
Dziękuję.